Zadanie drugie z poprawki z matematyki, czyli matura sierpień 2022. I mamy tutaj logarytmy. Przepiszmy. Znaczy ja przepiszę, a ty patrz. 32 minus logarytm o podstawie 2, 8. I teraz tak. Tu wrzuciłam wzory. W tych wzorach jest ważne dwie sprawy. Że tutaj ta podstawa logarytmu musi być taka sama, to wtedy mogę coś działać. Jest taka sama tak, bo są tu dwójki. Czyli teraz szukam w tych wzorach, gdzie mam minus. No tu mam. Więc teraz muszę to jakby zwinąć, czyli robię logarytm 2 i spójrz, x jest, czyli liczba z pierwszego logarytmu jest nad kreską ułamkową, czyli w liczniku, a z drugiego jest w mianowniku, czyli tu. No i mamy logarytm 2 z 4, to się równa. No i tutaj trzeba skorzystać z definicji logarytmu, żeby to obliczyć, czyli logarytm 2 z 4, wiesz ile to jest? I tak, co ja tu robię? Piszę 2 do x-owej, ma mi dać 4. To wszystko jest z definicji logarytmu, też to jest w tablicach, ale już tu nie wklejałam. Czyli 2 do x równa się 2 do drugiej. Czyli 2 do jakiej potęgi da mi 2 do drugiej? No x równa się 2. Dlatego nasz wynik wynosi 2 i jest to odpowiedź A. Jeśli masz problem z logarytmami, to tutaj na górze będzie lista związana z logarytmami i na tych takich okienkach tutaj wyskakujących, <laughs> nie wiem jak to tam się nazywa, kartach? No na tym takim kwadracie, który zaraz będzie tutaj albo już jest, też tam wrzucę tą listę z logarytmami, żeby było tobie łatwiej i miło i przyjemnie. No to do kolejnego zadania chodź ze mną.